Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
3 punkty zainkasowali piłkarze GKS-u Grębanin, którzy w sobotnie popołudnie pokonali na własnym obiekcie Szczyt Szczytniki 3-1. Mecz mógł się podobać, bo jedni i drudzy walczyli o pełną pulę. GKS objął prowadzenie po trafieniu w pierwszej połowie Łukasza Nawrota. Do remisu doprowadził kilka minut później Piotr Małecki. W 74. minucie gospodarze strzelili nawet gola, jednak zdaniem sędziego piłka wcześniej przy dośrodkowaniu opuściła linię końcową boiska. Goście w 84. minucie mieli znakomitą okazję, po której powinni objąć prowadzenie. I tak się nie stało, a chwilę później zawodnicy trenera Janusza Luberdy przechylili szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Na 2-1 strzelił Dawid Kaczmarek, a wynik ustalił Rafał Białek.
Przy takiej grze jednak te punkty są najważniejsze. Gdzieś ta gra nam się nie układała. Wydaje mi się, że wpływ na to ma na pewno gdzieś tam murawa. Próbujemy tą piłką grać, no często gdzieś ta piłka podskoczy, no i to też nam gdzieś tam przeszkadza na pewno w tej płynności.
Dawid Kaczmarek przed tą rundą zasilił zespół GKS-u.
To się poznaje zespół po charakterze, jeżeli potrafimy gdzieś tam w końcówce przechylić szalę na swoją stronę i zwycięstwa wykuwa się, że tak powiem, w bólach i tak to dzisiaj wyglądało.
Komponowałeś się już zespół?
No nie miałem zbyt dużo czasu, bo tak naprawdę 3 tygodnie temu jeszcze nie myślałem, że w ogóle będę wracał do piłki, ale no, część osób znam z Polonii, dobrze się znamy, fajna atmosfera. Mam nadzieję, że będziemy walczyć o najwyższe cele w tym sezonie.
Pierwsza połowa taka dosyć wyrównana, skończona 1-1. No w drugiej dwa stałe fragmenty gry i dwie bramki. Koniec meczu 3-1. Gospodarze z wynikiem 3-1 wygrywają i zdobywają 3 punkty.
No, trener pewnie nie usatysfakcjonowany mimo uśmiechu, bo przecież liczyliście tutaj na zdobycz punktową.
Oczywiście, no, przy sytuacji wiadomo, każdy trener patrzy na swój zespół. Moim zdaniem, zresztą jak w większości, ewidentny rzut karny, który nie został podyktowany. Nie psioczę, to jest życie. Później drugi rzut karny, jeszcze więcej kontrowersji. No i jedna, która nie ulega dyskusji, z przepisów to wynika i tutaj nie wiem, co się stało, ale czerwona kartka ewidentna, ponieważ jeżeli zawodnik wychodzi, to z przepisów wynika. Tutaj można karne jakoś tam interpretować, był, nie był, ale z przepisów wynika wyraźnie, jeżeli zawodnik jest sam na sam z bramkarzem i drugi go goni, go fauluje, jest to z automatu czerwona kartka. Zawodnik dostał żółtą kartkę, no i no nie wiem. No przegraliśmy, nie ma co psioczyć, tak jak mówię, walczymy dalej.
Ale nie jesteście jeszcze w optymalnym zestawieniu, brakuje kilku zawodników.
Tak, brakuje, ale radzimy sobie, jak widać. Drużyna, która ma ogromny potencjał. Przy zestawieniu optymalnym wydaje mi się, że troszkę namieszamy w tej lidze.
W kolejnym meczu Szczyt gościć będzie Płomień Opatów, natomiast GKS Grębanin zagra z Ogniwem Łąkociny.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.